Są na świecie miejsca, które przeczą wszelkiej logice, ale Bangladesz wynosi to na zupełnie inny poziom. Wyobraź sobie kraj, w którym miliony ludzi codziennie ryzykują życie, podróżując na dachach przepełnionych pociągów, ponieważ nie mają innego wyboru, gdzie przemysł modowy zarabia miliardy, wyzyskując pracowników w nieludzkich warunkach, jak w tragicznym zawaleniu się budynku Rana Plaza w 2013 roku, w wyniku którego zginęło ponad 1000 osób. Tłumy zanurzają się w silnie zanieczyszczonych rzekach, wierząc w duchowe oczyszczenie, podczas gdy w rzeczywistości narażają się na poważne choroby. Jakby tego było mało, poligamia jest nadal dozwolona, choć rząd próbuje ją zniechęcać poprzez podatki. Nierówności społeczne są brutalne. Z jednej strony milionerzy cieszą się luksusowymi drapaczami chmur, a z drugiej miliony ludzi żyją w skrajnym ubóstwie, niektórzy zmuszeni do prostytucji, aby przetrwać. To właśnie Bangladesz, jeden z najgęściej zaludnionych i najbardziej chaotycznych krajów na świecie. W tym filmie odkryjemy jego mroczne sekrety. Przygotuj się na szokujące fakty. Bangladesz to kraj położony w Azji Południowej, graniczący z Indiami i Mjanmą. Jest niewielki pod względem powierzchni, ale ogromny pod względem liczby ludności. Na zaledwie 148 460 km2 mieszka ponad 165 milionów ludzi, co czyni go jednym z najgęściej zaludnionych państw na świecie. Przeludnienie jest jednym z największych i najbardziej palących problemów Bangladeszu. Z ponad 1200 osobami na kilometr kwadratowy kraj ten zmaga się z konsekwencjami tej rzeczywistości w każdym aspekcie codziennego życia. Miasta są przepełnione, przestrzeń to luksus, a rywalizacja o podstawowe zasoby, takie jak woda czy mieszkanie, to codzienne wyzwanie. Wiele rodzin żyje w ciasnych pomieszczeniach lub przeludnionych slumsach, gdzie prywatność praktycznie nie istnieje, a złe warunki sanitarne zwiększają ryzyko chorób. Ogromna liczba ludności wywiera również olbrzymią presję na infrastrukturę kraju. Chaos komunikacyjny w dużych miastach sprawia, że każde przemieszczenie się to prawdziwa walka. Ulice Daki, stolicy, to morze pojazdów, gdzie korki mogą trwać godzinami, a transport publiczny nie jest w stanie sprostać zapotrzebowaniu. Przepełnione autobusy, wyczerpujące podróże i długie oczekiwanie to codzienność milionów ludzi próbujących dostać się do pracy czy szkoły. Oprócz miejskiego chaosu również podstawowe usługi nie nadążają za rosnącą populacją. Szpitale, szkoły i systemy zaopatrzenia w wodę są niewystarczające, co prowadzi do złej opieki medycznej, przepełnionych klas i problemów z kanalizacją. Brak odpowiedniej infrastruktury zmusza wielu ludzi do korzystania z prywatnych usług, które są poza zasięgiem większości społeczeństwa. Bangladesz bije niechlubny rekord. Został uznany za kraj o najgorszej jakości powietrza na świecie. Na ulicach Daki, stolicy, oddychanie stało się aktem przetrwania. Powietrze jest przesycone toksyczną mieszanką zanieczyszczeń, tworząc gęstą szarą mgłę, która spowija miasto, zasłaniając słońce i zamieniając zwykłe oddychanie w codzienne wyzwanie. Ta sytuacja nie jest tylko uciążliwa, jest niebezpieczna. Poziom zanieczyszczenia powietrza w Bangladeszu osiąga tak ekstremalne wartości, że spacerowanie po ulicach miast można porównać do wypalenia kilkudziesięciu papierosów dziennie. Wszechobecny zapach dymu i chemikaliów przenika ubrania i płuca, wpływając na zdrowie milionów ludzi każdego dnia. Zanieczyszczenie jest widoczne gołym okiem. W powietrzu unoszą się drobne cząsteczki, a konsekwencje dla zdrowia publicznego są katastrofalne. Coraz więcej osób cierpi na choroby układu oddechowego, takie jak astma czy przewlekłe zapalenie oskrzeli. Kryzys związany z zanieczyszczeniem powietrza jest napędzany przez błędne koło czynników, niekontrolowaną emisję przemysłową, nadmierne spalanie paliw kopalnych, palenie odpadów na otwartym powietrzu oraz wylesianie. Prostytucja w Bangladeszu to skomplikowany i często pomijany problem, który ujawnia mroczną rzeczywistość znaną tylko nielicznym. W miejscach takich jak Daulatdia, jednym z największych rejonów, gdzie ta praktyka jest legalna, wiele kobiet znajduje się w sytuacjach ekstremalnych, w desperackiej walce o godne życie. Wiele z nich trafia do tego świata nie z wyboru, lecz z braku innych opcji, uwięzione w cyklu wyzysku i trudności, gdzie nadzieja na lepszą przyszłość wydaje się nieosiągalna. Skrajne ubóstwo i brak możliwości zatrudnienia zmuszają kobiety do podejmowania dramatycznych decyzji. Środowisko, w którym żyją i pracują, jest często niebezpieczne, a mimo legalizacji prostytucji ochrona prawna i społeczna jest znikoma. Kobiety te spotykają się z dyskryminacją i stygmatyzacją, są marginalizowane przez społeczeństwo, które woli nie dostrzegać ich istnienia. Pomimo tego, że ich działalność odgrywa istotną rolę w gospodarce, często są traktowane jak niewidzialne, bez żadnego uznania za swój wkład. Poza prostytucją innym kontrowersyjnym zjawiskiem kulturowym w Bangladeszu są małżeństwa między kuzynami. Ta praktyka, powszechna w wielu społecznościach, jest postrzegana jako sposób na wzmocnienie więzi rodzinnych i zachowanie dziedzictwa. Wiele rodzin od najmłodszych lat zachęca dzieci do zawierania takich związków, wierząc, że zapewni im to stabilność finansową i emocjonalną. Jednak ta wielowiekowa tradycja wiąże się z poważnym ryzykiem, które często jest ignorowane. Małżeństwa krewniacze, zwłaszcza między kuzynami, mogą znacząco zwiększyć prawdopodobieństwo wystąpienia chorób genetycznych i wad wrodzonych. W niektórych rejonach Bangladeszu skutki takich związków są już widoczne, a ich wpływ na zdrowie ludności jest głęboki. Wady rozwojowe, zaburzenia neurologiczne i rzadkie choroby występują w tych społecznościach częściej niż innych. Społeczeństwo bengalskie charakteryzuje się praktyką kulturową, która choć legalna, budzi kontrowersje, możliwość posiadania przez mężczyznę więcej niż jednej żony. Aby zaradzić temu problemowi i zminimalizować jego skutki społeczne oraz ekonomiczne, rząd Bangladeszu wprowadził system podatkowy, który rośnie proporcjonalnie do liczby żon. Ta strategia ma na celu zniechęcenie do tej praktyki poprzez nałożenie obciążeń finansowych na mężczyzn, którzy się na nią decydują, starając się w ten sposób znaleźć zrównoważone podejście do sytuacji. Jednak skuteczność tej polityki Pozostaje niepewna. Podczas gdy niektórzy twierdzą, że opodatkowanie skutecznie zmniejsza liczbę małżeństw poligamicznych, inni uważają, że środek ten nie wystarcza, aby zmienić głęboko zakorzenione w lokalnej kulturze zachowania. W wielu obszarach wiejskich poligamia jest nadal uważana za tradycję, a wielu mężczyzn jest skłonnych ponosić dodatkowe koszty, aby ją praktykować. Sytuacja ta ma poważne konsekwencje dla nierówności społecznych. W kraju, w którym wiele rodzin już zmaga się z trudnościami finansowymi, utrzymanie kilku żon i dzieci może jeszcze bardziej skomplikować sytuację ekonomiczną. Szczególnie kobiety stają w obliczu dodatkowych trudności, ponieważ często mają ograniczony dostęp do zasobów, takich jak edukacja i możliwości zatrudnienia, co może prowadzić do ich ekonomicznej zależności. Co więcej, emocjonalne relacje w małżeństwach poligamicznych bywają napięte. Rywalizacja o uwagę i zasoby pomiędzy żonami może prowadzić do konfliktów i negatywnie wpływać na ich dobrostan psychiczny. Ta dynamika może powodować wewnętrzne nierówności, które jeszcze bardziej utrudniają codzienne życie w takich związkach. Następny fakt cię zaszokuje. W ciemnych, pełnych zanieczyszczeń wodach kanalizacyjnych Daki, stolicy Bangladeszu, działają grupy poszukiwaczy złota. Zanurzają się bez żadnej ochrony w toksycznych ściekach skażonych chemikaliami, odpadami i nieczystościami, aby znaleźć drobne cząstki złota, które przypadkowo trafiają do rur i odpływów miasta. Dla tych ludzi ta niebezpieczna praca jest jedynym sposobem na przetrwanie. Ci poszukiwacze ryzykują życie każdego dnia, zanurzając ręce w trującym mule w nadziei, że znajdą coś, co może przynieść im jakikolwiek dochód. Bez sprzętu ochronnego i jakiejkolwiek osłony są narażeni na ekstremalnie skażone środowisko, gdzie każde zanurzenie może oznaczać poważne choroby. Ciągła ekspozycja na brudne wody może prowadzić do infekcji skórnych, problemów z układem oddechowym oraz groźnych chorób, takich jak zapalenie wątroby czy cholera. To, co dla wielu byłoby nie do pomyślenia, dla tych poszukiwaczy złota jest codzienną koniecznością, walką o przetrwanie w jednym z najbardziej niezdrowych miejsc na świecie. Jednak cena, jaką płacą za tę desperacką próbę znalezienia złota, jest niewyobrażalnie wysoka. Kolejna ciekawostka może wydawać się niewiarygodna, ale jest codziennością milionów ludzi w Bangladeszu. W wielu regionach kraju silnie zanieczyszczone rzeki nie są tylko źródłem wody, ale także miejscami świętymi, gdzie tłumy codziennie się kąpią, wierząc w ich moc oczyszczającą duszę. Dla wielu mieszkańców ta praktyka ma głęboki sens duchowy i jest związana z wierzeniami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Jednak rzeczywistość tych wód jest przerażająca. Rzeki wykorzystywane do tych rytuałów należą do najbardziej skażonych na świecie. Odpady przemysłowe, nieoczyszczone ścieki i nagromadzone śmieci zamieniają te wody w toksyczną breję. Mimo to mężczyźni, kobiety i dzieci zanurzają się w nich bez wahania, wierząc, że kąpiel przynosi duchowe oczyszczenie i błogosławieństwo. Problem polega na tym, że razem z wiarą pochłaniają również groźne choroby, infekcje skórne, choroby układu oddechowego, a nawet cholera są powszechne wśród osób, które regularnie korzystają z tych rzek. Badania wykazały, że jakość wody jest tak fatalna, że w wielu miejscach nie nadaje się nawet do kontaktu ze skórą. Mimo to tradycja pozostaje silna, a każda próba interwencji napotyka opór, ponieważ te praktyki są częścią lokalnej kultury od wieków. Władze starają się walczyć z zanieczyszczeniem i edukować społeczeństwo, ale zmiany następują powoli. Tymczasem miliony ludzi codziennie ryzykują zdrowie, zanurzając się w wodach, które zamiast oczyszczenia niosą ze sobą niewidzialne zagrożenie, cichy, ale śmiertelnie niebezpieczny problem, który dotyka życie tych, którzy są zależni od rzek do przetrwania. Następna ciekawostka może wydawać się niewiarygodna, ale jest częścią codzienności w Bangladeszu. Każdego dnia tysiące ludzi podróżuje pociągami w sposób, który w wielu miejscach na świecie byłby nie do pomyślenia. Zwisając po bokach wagonów, siedząc na dachach i trzymając się każdego dostępnego miejsca. Dla wielu z nich nie jest to kwestia wyboru, lecz konieczności. Przepełnienie pociągów wynika z faktu, że infrastruktura transportowa nie nadąża za rosnącym zapotrzebowaniem. Bilety są rozchwytywane, a ci, którzy nie zdążą zająć miejsca w wagonie, muszą improwizować. W okresach świąt i festiwali religijnych sytuacja staje się jeszcze bardziej dramatyczna. Tysiące ludzi próbują podróżować jednocześnie, powodując kompletny chaos na stacjach i sprawiając, że pociągi są przepełnione zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Mimo ogromnego ryzyka ta praktyka trwa nadal. Pociągi nie są przystosowane do przewozu pasażerów w takich warunkach, a każdy gwałtowny ruch może być śmiertelnie niebezpieczny. Upadki są częste, a wypadki pochłonęły już wiele ofiar na przestrzeni lat. Rząd próbował rozwiązać ten problem poprzez zwiększenie kontroli i rozbudowę sieci kolejowej, ale wciąż brakuje wystarczającej liczby pociągów, aby sprostać ogromnemu zapotrzebowaniu. Dopóki sytuacja się nie zmieni, wielu mieszkańców Bangladeszu nadal będzie ryzykować życie, ponieważ nie mają innej realnej alternatywy. Kolejna rzeczywistość Bangladeszu ujawnia wysoką cenę, jaką kryje za sobą przemysł modowy. Kraj ten jest jednym z największych eksporterów odzieży na świecie, dostarczając produkty znanym międzynarodowym markom za pomocą niezwykle taniej siły roboczej. Jednak za błyszczącymi witrynami sklepów i metkami luksusowych marek kryje się ponura rzeczywistość. Miliony pracowników szyją ubrania przez długie godziny w nieludzkich warunkach, otrzymując skandalicznie niskie wynagrodzenie i codziennie narażając swoje życie. Większość fabryk działa bez odpowiednich środków bezpieczeństwa w starych, przepełnionych budynkach. Pracownicy, ta w większości kobiety, spędzają nawet 14 godzin dziennie w dusznych pomieszczeniach z ograniczoną wentylacją i przestarzałym sprzętem. Wielu z nich zarabia mniej niż $1 dziennie, co nie wystarcza na zapewnienie sobie godnego życia. Praca jest wyczerpująca, a najmniejszy błąd może skutkować natychmiastowym zwolnieniem. Najgorsza tragedia miała miejsce w 2013 roku, kiedy Zawalił się budynek Rana Plaza. Mieściło się w nim kilka fabryk odzieżowych, a mimo widocznych pęknięć na ścianach pracownicy byli zmuszani do kontynuowania pracy. W dniu katastrofy zginęło ponad 1000 osób, a kolejne 2,5 tysiąca zostało rannych. Był to jeden z największych wypadków przemysłowych w historii, który odsłonił brutalne realia, w jakich pracują bangladescy robotnicy. Pomimo szoku, jaki wywołała ta tragedia na całym świecie, niewiele się zmieniło. Wprowadzono pewne reformy, ale wciąż istnieją tysiące fabryk działających na granicy bezpieczeństwa bez żadnych gwarancji ochrony dla swoich pracowników. Edukacja w Bangladeszu stoi przed ogromnymi wyzwaniami, ale niektóre społeczności znalazły niezwykle pomysłowe rozwiązanie. Podczas pory monsunowej rozległe obszary kraju są całkowicie zalewane wodą, co sprawia, że dotarcie do szkół staje się niemożliwe. Jednak zamiast rezygnować z nauki, mieszkańcy tych terenów postanowili zamienić problem w rozwiązanie. Stworzyli pływające szkoły. Te specjalne łodzie pełnią funkcję sal lekcyjnych na wodzie, są wyposażone w ławki, tablice, a nawet małe biblioteki i codziennie docierają do odciętych przez powódź wiosek, zapewniając dzieciom dostęp do edukacji. Wiele z tych szkół wykorzystuje również energię słoneczną, co pozwala na korzystanie z komputerów i zasobów cyfrowych, coś co w wielu wiejskich rejonach Bangladeszu byłoby niewyobrażalne. Inicjatywa ta ma kluczowe znaczenie w kraju, gdzie skrajne ubóstwo zmusza wiele dzieci do porzucenia nauki, by pomagać w utrzymaniu rodzin. Dzięki szkołom na wodzie mają one szansę na kontynuowanie edukacji niezależnie od warunków atmosferycznych. Ten innowacyjny model nie tylko sprawia, że nauka staje się bardziej dostępna, ale także udowadnia, że nawet w obliczu trudności można znaleźć kreatywne rozwiązania, które zmieniają życie na lepsze. I oto na zakończenie coś naprawdę fascynującego. Legendarny pływający targ w Barisal. Wyobraź sobie scenerię, w której łodzie wypełnione po brzegi owocami, rybami i przyprawami suną po wodzie, tworząc barwny i aromatyczny spektakl. Tutaj sprzedawcy, w większości drobni rolnicy i rybacy, zamieniają swoje łodzie w prawdziwe pływające sklepy, oferując świeże produkty bezpośrednio klientom. Bez pośredników mogą zapewnić uczciwe ceny i utrzymać swoje rodziny, kontynuując tradycję przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Jednak nie wszystko jest tak idylliczne, jak mogłoby się wydawać. Te rynki borykają się z rosnącymi problemami, które zagrażają ich istnieniu. Zanieczyszczenie wód, nasilone przez rozwój przemysłu i brak skutecznych regulacji środowiskowych, zamienia to miejsce pełne tradycji w obszar wymagający pilnej interwencji. To, co kiedyś było źródłem życia, dziś niesie odpady i toksyny, zagrażając zdrowiu i dochodom lokalnych społeczności. Dodatkowo presja modernizacji staje się coraz większa. Supermarkety i sieci handlowe zdobywają popularność, co sprawia, że tradycyjnym handlarzom coraz trudniej jest konkurować. Z każdym rokiem coraz mniej łodzi wypływa na te wody, a kultura pływających targów jest zagrożona wyginięciem.
Mimo to determinacja tych ludzi budzi podziw. Dopóki istnieje nadzieja i tradycja, targi będą trwać, stawiając czoła przeciwnościom losu i zachowując swoją unikalną tożsamość. I to już koniec dzisiejszego filmu. Która z tych ciekawostek zaskoczyła Cię najbardziej? Podziel się swoimi przemyśleniami na temat ciemnej strony Bangladeszu w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który właśnie pojawił się na Twoim ekranie. Jestem pewien, że Ci się spodoba. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.